Homilia wygłoszona w niedzielę 26 stycznia w kościele pod wezwaniem świętego Odeodona w Dublinie, w Irlandii.
Gdy Jezus posłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, za Jordanie, Galilea pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. Gdy Jezus przechodził obok jeziora Galilejskiego, ujrzał dwóch braci, Szymona, zwanego Piotrem, i brata jego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. I rzekł do nich: pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Oni natychmiast zostawili sieci i poszli za nim. A gdy poszedł stamtąd dalej, ujrzał innych dwóch braci, Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, jak z ojcem swym Zebedeuszem naprawiali w łodzi swe sieci. Ich też powołał, a oni natychmiast zostawili łódź i ojca i poszli za nim. I obchodził Jezus całą Galileę, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. Nie wiem, czy śledzicie to, co się w ostatnich tygodniach, a szczególnie w ostatnim tygodniu działo i dzieje cały czas na Ukrainie, w tą walkę o wolność, ale także niestety te wielkie świadectwa brutalności sił zwanych Berkutem rządowych. Jak z bestialską taką okrutnością traktują, prawda, opozycjonistów, Można powiedzieć, że serce się kraje, kiedy człowiek widzi takie obrazy. I przywołuję ten obraz, żebyśmy zrozumieli też rzeczywistość, o której dzisiaj mówi nam Słowo Boże. Usłyszeliśmy w pierwszym czytaniu, bo złamałeś jego ciężkie jarzmo, drążek na jego ramieniu, pręt jego ciemiężcy, jak w dniu porażki Madianitów. Słowo Boże obiecuje nam wyzwolenie. I właśnie wyobraźmy sobie wyzwolenie od czego? Od ogromnej przemocy zła. Także tego, które się wyraża tak właśnie jak na przykład na Ukrainie, ale też tej przemocy zła, która wchodzi głęboko w nasze serce, która niszczy nasze serce, która chce nas zniewolić, uczynić więźniami, uczynić ludźmi bez nadziei i bez przyszłości, bo tak działa grzech i taka jest również taktyka złego ducha. I dzisiaj w Ewangelii widzimy Jezusa, który rusza też do ziemi obcej, Galilea Pogan, i zaczyna głosić Ewangelię. Było coś w Jezusie zachwycającego, co sprawiło, że oni tak nagle za Nim ruszyli. To nie tylko jakiś zewnętrzny urok osobisty musiał być Jezusa, ale też właśnie doświadczenie Jego, który był bez grzechu, Bóg człowiek, człowieka w pełni wyzwolonego, pięknego, kochającego. I apostołowie ruszają, zostawiają to wszystko, co mieli i ruszają. Rozmawiałem kiedyś w Polsce z jedną siostrą zakonną kilka dobrych lat temu, która opowiadała o swoim powołaniu do takiego zakonu dość wymagającego. Nie był to zakon kontemplacyjny, ale taki dość, nazwijmy to, rygorystyczny. Było w niej tak głębokie pragnienie powołania, że rzuciła szkołę średnią i wstąpiła do zakonu, co dzisiaj uznalibyśmy, że było po prostu czystym nierozsądkiem, prawda? Jak można tak sobie zaprzepaścić życie. A jednak ona powiedziała, że albo Jezus, albo nic. <laughs> Albo Jezus, albo nic. I no jest do dzisiaj siostrą już wiele lat. To są takie przebłyski. One oczywiście nie są tylko, żebyśmy też nie byli tutaj zmyleni, dla nas zakonników czy dla księży. One są dostępne dla każdego. Doświadczenie Pana Jezusa, który przynosi wolność i chce, żeby za Nim iść. Tam, gdzie On nas posyła, a czasem nas posyła do zwyczajnej codzienności. Pytaj się dzisiaj siebie, czy masz takie doświadczenie Jezusa w swoim życiu? Masz doświadczenie wolności, którą przynosi? A może Na obecnym etapie twojego życia jesteś właśnie tak pałowany przez to zło, jak Berkut pałuje rewolucjonistów. Może tak właśnie to zło cię przygniata, jesteś na tej ziemi i nie widzisz siły, żeby się podnieść. Ale Chrystus chce właśnie tę siłę odrzucić od ciebie. Chce cię podnieść, chce cię leczyć. Dlatego też jesteśmy na mszy świętej. Tak jak zacząłem mszę świętą mówiąc, że kiedy zaczynamy mszę świętą, dotykamy wieczności. Taka jest prawda, dotykamy wieczności. Jezus Chrystus jest tutaj obecny i działa i będzie działał w czasie tej mszy świętej w sposób szczególny. Zadaj sobie pytanie, od czego chciałbyś być dzisiejszego wieczoru uwolniony? Co chciałbyś, co chciałabyś, żeby zostało z twojego serca zabrane? Może jest to jakaś przeszłość, może jest to jakieś myśli, może jest to coś, co cię paraliżuje, co sprawia, że tak naprawdę w środku nie możesz być szczęśliwy, szczęśliwa, wolny, wolna. Pytaj się dzisiaj i przynoś to do Jezusa. Jezus bardzo często działa w takich bardzo spokojnych i delikatnych momentach. Właśnie w takiej codzienności, jak przy tych sieciach, prawda? Zwyczajny poranek w Galilei. Tak jakbyśmy czekali na autobus w Dublinie i nagle przyszedł Pan Jezus i mówi, nie stój na ten autobus i chodź ze mną. To jest dokładnie tak samo. W zwyczajnej codzienności. Jak tutaj się schola próbowała przed mszą świętą, to usłyszałem, że zaśpiewają taki kanon. Słowa są bardzo proste i oczywiście wymyśliła święta siostra Faustyna, Jezu, ufam Tobie. Ale ciekawe jest, jak się ta melodia narodziła. Paweł Bębenek, który jest autorem tego kanonu, dzielił się kiedyś, że ta pieśń powstała w bardzo, bardzo prostych okolicznościach, bo ludzie się zachwycali, jaka piękna kompozycja, linia melodyczna, to można zaśpiewać na potężny chór. A on mówi, że no ja bawiłem się ze swoimi dziećmi i patrzyłem, jak układają klocki i mi się w głowie narodziła ta melodia. I to jest właśnie przychodzenie Pana Jezusa, tchnienie Ducha Świętego, który działa w każdym momencie naszego życia. Oni będą tę pieśń śpiewali na ofiarowanie. Pozwól się tym słowom porwać i pozwól się zaprosić przez Jezusa do tej mszy świętej, aby On cię przeprowadził. Kiedy celebrujemy mszę świętą, kiedy wypowiadane są słowa konsekracji, doświadczamy na ołtarzu mocy krzyża, dlatego on na ołtarzu jest, ale doświadczamy też mocy zmartwychwstania Jezusa, który przechodzi przez śmierć, przeprowadza nas i chce nas tym doświadczeniem ukoić i umocnić w Komunii Świętej. I pozwól, żeby ta Eucharystia taka była dla Ciebie, ona jest niepowtarzalna. To nie jest kolejna msza w Twoim życiu, to jest najważniejsza, jedyna msza w Twoim życiu, bo może już żadnej innej nie będzie.
I pozwól, żeby było Tobie dane doświadczenie właśnie pokoju, wolności, wyzwolenia. Abyś mógł pójść, mogła pójść z przemienionym sercem i z pewnością, że Bogu na Tobie zależy. Amen.